Jeszcze zadanie, podpunkt B z zadania trzeciego z zeszytu ćwiczeń. I tak mamy podane, że jedna podstawa ma długość 20 cm w równoległoboku, a druga podstawa ma długość 4 cm. I teraz jeszcze wiemy, że pole równoległoboku jest równe 60 cm2. Mamy podać długości i wysokości w równoległoboku. Mamy podać długość jednej wysokości, a później długość drugiej wysokości. Zaznaczmy sobie najpierw, gdzie jest pierwsza wysokość. Pierwsza wysokość prowadzona jest z jednej podstawy na drugą równoległą podstawę pod kątem prostym. Zaznaczmy sobie ją tutaj tradycyjnie w wierzchołku i prowadzona jest pod kątem prostym na podstawę. Następnie prowadzimy sobie drugą podstawę, drugą wysokość. Wysokość prowadzona jest tutaj z drugiej podstawy. Możemy sobie pod kątem prostym musi być. Poprowadzona jest. Widzicie, jak ułożyłam ekierkę? Zgodnie z moją podstawą. I tutaj ona idzie pod kątem prostym. Dobra, to jest moja druga podstawa. Zaznaczmy sobie jeszcze, że to jest H1, H2, czyli wysokości. I liczymy sobie. Wyznaczamy sobie wzór na pole równoległoboku. Pole to jest A razy H, czyli to jest długość podstawy razy wysokość. Moje pole to 60 cm2. Jeżeli ja uważam to jako podstawę, to tutaj jest wysokość, czyli mam 20, za A podstawiam, za H nie wiem ile, czyli mam H1. H1 jest równe. Co razy 20 da mi 60? No, 3 razy 20 daje 60, czyli moja wysokość to 3, jednostka jaka? Centymetry, centymetry kwadratowe, czyli wysokość to 3 centymetry. Dobrze, mam H1, ok. Liczę sobie H2. H2 liczę sobie również ze wzoru na pole. Jeżeli ja uważam, że to jest moja podstawa, no to wtedy pole jest równe tak. Pole to się równa to, czyli moje A razy H2. H2. Pole jest równe 60 i to nieważne, czy ja sobie liczę tym wzorem tutaj, czy tym wzorem, zawsze moje pole to będzie 60 cm2. A to 4 cm, a H nie znam, czyli mam H2. Co razy 4 da mi 60? 15. 15 razy 4 daje 60. 15 czego? Centymetrów. Obliczyłam H2, H1 i koniec zadania.